No, czasy mamy takie, że żeby kupić sobie mieszkanie, trzeba zacząć oszczędzać. Tym, którzy się na to zdecydują, Ministerstwo Finansów proponuje podatkową ulgę. Sprawdzimy, czy się opłaca. Przemysław Talkowski. Zapraszam. Dariusz Skłodowski, doradca podatkowy w Kancelarii Doradztwa Podatkowego Skłodowscy, to nasz dzisiejszy ekspert w programie. Witam serdecznie. Pamięta pan książeczki mieszkaniowe? Przed osiemdziesiątym dziewiątym rokiem można było takie w banku założyć. Zresztą jedynym banku, jaki wtedy funkcjonował w Polsce. I co, oszczędzać na mieszkanie.
No tak, tylko wtedy to sprowadzało się nie do oszczędzania, tylko o sztuki otrzymania, dostania tego mieszkania, które było towarem deficytowym.
Czyli tak naprawdę no, nie tyle oszczędzaliśmy na mieszkanie, żeby sobie je kupić, tylko w ogóle przez te książeczki mieszkaniowe staliśmy w kolejce, żeby w ogóle mieszkanie dostać.
Zdecydowanie one przez rewaloryzację troszeczkę nas, nam też pomagały nie stracić tego, co wkładaliśmy przez te dodatkowe kapitały dopisywane przy ich likwidacji.
Ale czasy mamy zupełnie inne. W tej chwili, żeby kupić mieszkanie, no musimy najczęściej wziąć kredyt na mieszkanie. Przeciętny Polak tak kupuje mieszkanie, prawda?
Tak, mieszkań jest w tej chwili w bród, można wybierać, natomiast głównym problemem jest finansowanie.
Nie ma już kredytów na sto procent wartości mieszkania. Były nawet na sto dziesięć procent, że można było sobie częściowo za pieniądze wyremontować mieszkanie. Teraz, jeżeli statystyczny Kowalski chce kupić mieszkanie i zaciągnąć kredyt w banku, musi mieć wkład własny, no minimum dziesięć procent. Tak to najczęściej wygląda?
dziesięć jest minimum, a pożądane jest dwadzieścia procent.
A nawet dwadzieścia procent. Co to oznacza? Że na wstępie musimy mieć realne pieniądze, tak?
Tak, trzeba je odłożyć i dzięki temu dopiero można później kupić mieszkanie.
Fiskus, Ministerstwo Finansów proponuje ulgę. Ja nie wiem, jak tą ulgę można nazwać, ulgę inwestycyjną, ulgę na zakup mieszkania, ale ma pojawić się ulga, dzięki której nie zapłacimy podatku w przypadku, gdy będziemy odkładać przez kilka lat pieniądze na mieszkanie, prawda? O co dokładnie chodzi?
Jest to oczywiście propozycja, zobaczymy, jaki będzie ostateczny efekt, ale generalnie sprowadza się ona do tego, żeby zlikwidować od odkładanych pieniędzy na zakup przyszłego mieszkania tak zwany podatek Belki.
No właśnie, bo kilka lat temu został wprowadzony tak zwany podatek Belki, czyli powiedzmy wprost, podatek od zysków kapitałowych, którego stawka wynosi dziewiętnaście procent, o ile się nie mylę.
Tak, przyzwyczailiśmy się już do tych dziewiętnastu procent, bo ich nie widzimy. Banki je potrącają te pieniążki z naszych lokat, z naszych odsetek. Przeciętny Kowalski tego nie widzi.
Czyli, no, no właśnie, to zanim przejdziemy do szczegółów tej ulgi na e, inwestycje mieszkaniowe, powiedzmy najpierw, przypomnijmy, na czym polega konstrukcja poda- podatku Belki. Mam lokatę w banku, Umówiłem się z bankiem na przykład na cztery procent, tak. Takie oprocentowanie w skali roku i co? Po, pod koniec bank mi potrąca o te pieniądze?
Po okresie, na który się umówiłem z bankiem na te cztery procent, wyliczane są odsetki od nich potrącane dziewiętnaście procent odprowadzone do fiskusa, a następnie reszta dopisywana jest do naszego konta.
I to bank jest płatnikiem, my się nie musimy obawiać, bank odprowadza po prostu dziewiętnaście procent.
Tak, bank ma taki obowiązek jako płatnik.
No ale powiedzmy wprost, dziewiętnaście procent to prawie dwadzieścia procent, czyli tak naprawdę jedna piąta zysku jest zabierana przez fiskusa. To całkiem sporo.
Całkiem sporo i całkiem demotywujące, jeśli chodzi o oszczędzanie.
No dobrze, i przechodzimy teraz do szczegółów, jeżeli chodzi o tę ulgę inwestycyjną, którą na razie proponuje nieśmiało Ministerstwo Finansów. Jeżeli byśmy oszczędzali na mieszkanie, mówi fiskus, to wtedy nie płacilibyśmy dziewiętnastoprocentowego podatku od zysków kapitałowych, tak zwanego podatku Belki. Na pierwszy rzut oka wydaje się to bardzo atrakcyjna oferta, propozycja.
Generalnie jedna piąta dodatkowo jest bardzo atrakcyjną ofertą zawsze. No niestety realia rynkowe się cały czas zmieniają, w szczególności jeśli chodzi o oprocentowanie naszych lokat.
Przepis ma brzmieć mniej więcej tak. Kto będzie gromadził pieniądze na osz-, będzie gromadził pieniądze, oszczędzał po to, żeby kupić mieszkanie, nie zapłaci podatku. Jak długo będzie trzeba oszczędzać?
No, będzie to specjalny rodzaj umowy oczywiście, jeśli dojdzie do uchwalenia ustawy, którą podpiszemy z bankiem, który będzie prowadził tego typu lokaty oszczędnościowe na zakup przyszłego mieszkania. Okres proponowany w tej chwili to jest pięć lat oszczędzania. Jest to i długo, i krótko. Jeśli chcemy szybko kupić mieszkanie, to trudno się doczekać, ale jeśli mamy perspektywę bardzo długą, to te pięć lat jest rozsądne.
Mówi pan, że trzeba oszczędzać przez pięć lat. Taka jest propozycja, żeby oszczędzać przynajmniej przez pięć lat. No właśnie, ja mówię przynajmniej przez pięć lat, a że można jeszcze krócej.
E, czy można krócej oszczędzać? Zawsze można krócej oszczędzać, to wszystko zależy od środków.
Aha, ale zgodnie z tymi proponowanymi przepisami.
<laughs> Zgodnie z tymi proponowanymi przepisami, jeśli będziemy chcieli oszczędzać krócej, nie skorzystamy z tej ulgi.
Rozumiem, czyli minimum pięć lat musimy oszczędzać. Sytuacja wygląda tak. Podatnicy przez pięć lat, minimum pięć lat, muszą oszczędzać na mieszkanie, żeby nie zapłacić podatku. Mogą oczywiście sześć, siedem, ale nie cztery. Tak. Jeżeli by oszczędzali krócej, będą musieli zapłacić podatek. To jedną rzecz już wiemy. Druga rzecz. Pieniądze trzeba wydać na mieszkanie. Co to oznacza? Czy na zakup domu, nieruchomości? Czy można też kupić ziemię, grunt na przykład?
No, w aktualnej propozycji jest to dosyć szeroko traktowane, czyli wszelkie zaspokajanie potrzeb mieszkaniowych, zarówno spółdzielne, spółdzielcze własnościowe mieszkanie, jak i grunt, lokale, dom, również na terenie całej Unii Europejskiej.
Rozumiem.
To jest ciekawostka.
Czyli, czyli można kupić grunt pod budowę domu, można kupić mieszkanie, o, na przykład na takim osiedlu, na którym dzisiaj się znajdujemy, prawda?
Tak jest.
Można mm, kupić też spółdzielcze własnościowe prawo do mieszkania, na przykład, nie wiem, gdzieś w T B S-ach i tak dalej, prawda?
O, T B S-y to już raczej przeszłość, ale generalnie spółdziel, spółdzielnie trzymają się dzielnie.
Ale Teoretycznie, jak już powiedzieliśmy, ta propozycja może na papierze okazać się ciekawa, prawda? No bo jeżeli od oszczędności, które mamy wydać na mieszkanie, ktoś nie zabierze nam, ktoś, fiskus nie zabierze nam jednej piątej, to wydaje się to całkiem spora e, oszczędność, prawda? Ale pytanie, jak to będzie wyglądało w praktyce, no bo ile przeciętny Polak może odkładać miesięcznie na mieszkanie? No chyba niewiele.
O, taka informacja jest trudna do podjęcia, do podania, ile można oszczędzać. To jest tysiąc złotych, to jest pięćset złotych, to jest półtora tysiąca. No niektórzy oczywiście też mogą pięć tysięcy oszczędzać.
Mając na uwadze to, że siedemdziesiąt procent Polaków praktycznie w ogóle nie ma oszczędności, nie jest w stanie nic odłożyć, no to może być z tym problem. Ale zobaczmy to na konkretnym przykładzie. Mówimy o sytuacji, kiedy ktoś zdecydowałby się skorzystać z takiej ulgi, na, która na razie jest proponowana, no i oszczędzałby tysiąc złotych miesięcznie. Załóżmy, że udałoby mu się znaleźć takie oprocentowanie w banku na lokacie na cztery procent. W tej chwili jest to problem, no ale załóżmy, że może w przyszłym roku by się, by się coś takiego udało. Po pięciu latach sześć i pół tysiąca złotych odsetek na takiej lokacie by mu się uzbierało. Ta ulga podatkowa, o której mówimy, obliczona dla uproszczenia od całości tych odsetek, to jest tysiąc dwieście pięćdziesiąt złotych. No ja się zastanawiam, czy te tysiąc dwieście pięćdziesiąt złotych w ciągu pięciu lat to może być wystarczająca zachęta, żeby masowo z tego korzystać.
No przede wszystkim mamy różne typy oszczędzania, różne podejścia ludzi. Dla osób, które dbają o to, żeby nie stracić swoich pieniędzy, jest to bardzo atrakcyjna forma, bo zawsze jest to ta jedna piąta więcej, więc ci, którzy i tak by poszli do banku nawet przy dzisiejszej niskim, niskiej stopie procentowej, tak dwa, dwa i pół, no czasami trzy procent, i tak te pieniądze w banku zostają, zostawią i dzięki temu będą mieli więcej. To jest ziarnko to ziarnka, będą dwa ziarnka.
Jeszcze jedna rzecz przychodzi mi na myśl, bo na razie proponowany przepis w takim literalnym, słownym brzmieniu mówi o gromadzeniu pieniędzy na zakup mieszkania. Gromadzenie nam się kojarzy właśnie z takim odkładaniem co miesiąc jakichś pieniędzy. A co w sytuacji, gdyby ktoś na pięć lat wrzucił trzysta tysięcy, bo ma już na przykład, odziedziczył w spadku po babci, wrzuca trzysta tysięcy na taką lokatę, bo porozumiał się z bankiem, no teoretycznie powinno być wszystko w porządku. Nie powinien zapłacić po pięciu latach e, podatku od odsetek, e, które zyskał, jeżeli wyda na mieszkanie te pieniądze.
To prawda, gromadzenie to gromadzenie, to nie jest systematyczne oszczędzanie, w związku z tym będą oczywiście spory e, interpretacyjne. Niemniej e, pytanie brzmi, co jest kluczowe w tej ustawie, do czego ona ma służyć.
A jak pan myśli, co jest kluczowe?
Wydaje się, że są dwa aspekty. Pierwszy to przede wszystkim jednak doprowadzić do tego, żeby ludzie zaczęli oszczędzać. Trochę późno, ale zawsze.
I żeby, kto, żeby zawsze ktoś miał wkład własny, kiedy kupuje mieszkanie.
Dokładnie, żeby przynajmniej starał się go zgromadzić. Ale druga, wydaje się, taka prawdziwa, prawdziwy powód to jednak system bankowy, czyli lobbowanie banków, żeby wszelkie zachęty, wszelkie zachęty do oszczędzania, żeby się pojawiały również ze strony fiskusa.
Żeby też trochę rozruszać ten sektor, tak?
No to zobaczmy jeszcze, jakby to wyglądało, kiedy ktoś zdecydowałby się na oszczędzanie na mieszkanie, no, wydając o wiele większe kwoty. Dla przykładu pięć tysięcy złotych, choć znowu myślę, że przeciętny Kowalski nie byłby w stanie tyle odłożyć. No ale taka oszczędność podatkowa w pierwszym roku, oczywiście mówimy znowu, że minimum pięć lat oszczędzamy na takie mieszkanie, bo de facto wtedy uzbieralibyśmy trzysta tysięcy złotych po pięciu latach. Oszczędność podatkowa po pierwszym roku, znowu oprocentowanie cztery procent w skali roku z miesięczną kapitalizacją odsetek, wyniesie dwieście pięćdziesiąt złotych. Po pięciu latach podatnik w takim przypadku zaoszczędziłby sześć tysięcy złotych. Dzięki tym sześciu tysiącom złotych mógłby sobie kupić co najwyżej dodatkowy metr mieszkania, nie więcej.
A w niektórych rejonach dwa.
Niektórych dwa, no dobrze. Zastanawiam się, czy, czy to nie będzie taka ulga, jak kiedyś była ulga na nianie. Pamięta pan, że tak naprawdę można było zatrudnić nianię.
Ona dalej jest, ale nie działa.
No właśnie, ona, o, proszę, ja już myślałem, że jej nie ma, ona dalej jest, ale w ogóle nie funkcjonuje. Zastanawiam się, czy jest sens wprowadzania takiej ulgi. No, widzi pan w ogóle takie przy-, przypadki, w których można z tego korzystać?
Wydaje się, że wszelkie zachęty do tego, żeby odkładać pieniądze na zakup przyszłego domu, są słuszne. Pomijając efektywność ekonomiczną danego rozwiązania, to trzeba patrzeć, że to jest jednak jedna piąta całej kwoty.
No tak.
Jeśli chcemy odkładać w sposób bezpieczny na to mieszkanie i zyskujemy dodatkowe jedną piątą lub nie zabierają nam tej jednej piątej, bo są dwa podejścia, to jest to plus.
My mówimy o tym, że oszczędzamy minimum przez pięć lat, ale przecież można oszczędzać piętnaście, a nawet osiemnaście lat. Czyli co, rodzi nam się na przykład dziecko i my już wiemy, że no kiedyś chcemy mu kupić mieszkanie, pomóc mu w, wejść w dorosłe życie. Od pierwszego roku już możemy sobie odkładać. Przez osiemnaście lat uzbiera się całkiem spora kwota i podobnie jak teraz, oszczędzając na emeryturę w ramach I K E, I K Z E, trzeciego filara, nie zapłacimy podatku, jeżeli zap-, wydamy te pieniądze na inne cele mieszkaniowe, prawda?
Zdecydowanie istotne będą szczegóły ostateczne tej ustawy, jeśli ona wejdzie w życie.
No tak.
E, powinno się promować im na jak najdłuższe oszczędzanie. Tak jak państwo próbuje sprzedać obligacje dziesięcioletnie lub dłuższe, co jest trudne, tak też powinno się zachęcać ludzi z minimalnym okresem, ale z możliwością jego wydłużania.
Przemysław Talkowski, zapraszam do oglądania kolejnych odcinków programu Nie daj się fiskusowi, w którym przyglądamy się podatkom zawsze w waszym interesie.